Witajcie. Ludzie od zawsze spoglądali w nocne niebo pełni podziwu i zachwytu. Czasami mogli zauważyć lecące stamtąd różne obiekty. Na Ziemię przez miliony lat spadały różnego rodzaju prezenty prosto z kosmosu. Teraz to my możemy wysyłać statki w przestrzeń kosmiczną. W przeciwieństwie jednak do ciał niebieskich, ludzie wcześniej planują takie działania. Tymczasem nas nikt nie powiadamia o nadchodzących przesyłkach i jedynie dzięki pracy potężnych teleskopów możemy z wyprzedzeniem dowiedzieć się o nadchodzących kosmicznych podróżnikach, a i tak nie wiemy, czego się spodziewać w przyszłości po ogromnych skałach pędzących z zawrotną prędkością przez przestrzeń. Co roku na Ziemię spada około 500 meteorytów, ale odnajdujemy ich niewiele niż 10 do 20. Większość z nich wpada do oceanu, który zajmuje 2/3 powierzchni Ziemi, a część z nich ląduje w lasach, na pustyniach, na obszarach polarnych oraz gdzie nie sposób ich odszukać. Najczęściej meteoryty znajduje się tam, gdzie rzadko można trafić na kamienie, na Antarktydzie lub też na Saharze czy na Półwyspie Arabskim. W dzisiejszym filmie opowiemy Wam o najbardziej tajemniczych przedmiotach, które spadły z nieba. Nie jest tajemnicą, że meteoryty potrafią być ogromne i niszczycielskie, a ich zderzenie z Ziemią może okazać się apokaliptyczne w skutkach, co zresztą zostało już udowodnione w przypadku dinozaurów. Strach nawet pomyśleć, co się stanie, jeśli duży meteoryt spadnie na infrastrukturę miejską lub na obiekt przemysłowy. To zdarzenie zostało nakręcone w Rosji, w Czelabińsku, gdzie lądowanie meteorytu było dość ciężkie. 15 lutego 2013 roku do atmosfery ziemskiej z prędkością około 18,5 km na sekundę wleciała ogromna asteroida Superbolid o średnicy 18 metrów i wadze 11 tysięcy ton. Naturalnie nikt nie był w stanie przewidzieć, gdzie spadnie, a jego wspaniałej podróży towarzyszył ryk i chmura dymu, co uruchomiło alarmy samochodowe i spowodowało pewne zniszczenia. Ranni też byli, ale dzięki Bogu nikt nie zginął. Na szczęście meteor eksplodował w atmosferze, a w ziemię uderzył już w częściach. Nawet ten pokaźny egzemplarz, który trafił w Czelabińsku, był nieporównywalny ze swoimi pierwotnymi rozmiarami. Niemniej jednak jego moc można porównać do rakiety balistycznej, dlatego właśnie fala uderzeniowa spowodowała główne zniszczenia. Rozbiły się okna w budynkach, ludzie zostali ranni odłamkami i dosłownie oślepieni przez samą eksplozję. Bardzo wiele meteorytów weszło w atmosferę, a o większości tych wizyt nawet nie wiemy. Z powierzchni naszej planety widzimy jedynie ślady największych z nich. Ten meteoryt został uchwycony przez wiele kamer z różnych kątów, a wielu Brytyjczyków miało okazję obserwować eksplozję ogromnej kuli ognia na niebie. Kontakt z atmosferą wywołuje efekt robiącego wrażenie pokazu sztucznych ogni. To prawdziwa eksplozja, bo w obliczu gęstych warstw powietrza tarcie powoduje powstanie ognia, podobnie jak w przypadku odpalania zapałki, tylko znacznie szybciej i na większą skalę.
Tyle wystarczy, aby ogromna kula ognia leciała w kierunku Ziemi. Ta eksplozja i spalanie powodują, że skała się rozpędza i ląduje w postaci dużego gradu kamieni. Imponujący pokaz powietrzny oglądało wielu oszołomionych ludzi i mało prawdopodobne, aby ktokolwiek zobaczył coś podobnego w przyszłości. Wiele osób twierdziło nawet, że słyszało odgłos eksplozji. Podczas kwarantanny w brytyjskim hrabstwie Gloucestershire w lutym 2021 roku kamery monitoringu i lokalni mieszkańcy widzieli kulę ognia przelatującą po niebie i uderzającą w czyjś ogród. Asteroida ta rozpadła się na kilka kawałków, które były rozrzucone po całej okolicy, ale udało się odnaleźć największy fragment i przekazać go naukowcom. Odnaleziony kawałek dostarczył wspaniałych wiadomości. Odkrycie było niesamowite. Wiek meteorytu ustalono na 4,5 miliarda lat. Możemy sobie tylko wyobrazić, jaką drogę musiała przebyć ta asteroida w rozległym wszechświecie, aby trafić do Wielkiej Brytanii. Ale dzięki temu niesamowitemu lądowaniu możemy teraz mówić o pochodzeniu wody na Ziemi. Ten starożytny kamień zawiera związek odpowiadający wzorowi chemicznemu wody na Ziemi. Dlatego niektórzy teoretycy zaproponowali teorię, że woda pojawiła się na Ziemi w wyniku bombardowania asteroidami. Być może jest to jedno z najbardziej niesamowitych odkryć ostatnich czasów. Oczywiście woda to dar z nieba i wielkie błogosławieństwo, a na Ziemi pojawiła się co prawda z kosmosu, ale dzięki fizycznemu procesowi syntezy wodoru i tlenu. Niezależny badacz natknął się na bardzo dziwną rzecz. Tak głosił nagłówek w kanadyjskiej gazecie w 1908 roku, o którym większość już zapomniała. Tylko że ten jeden incydent nadal czeka na swoje wyjaśnienie. Pewien nastolatek pracował w ogrodzie, kiedy omal nie został zabity przez nieznany przedmiot, który spadł z nieba tuż obok niego. To nie był po prostu meteoryt, który upadł z dużą prędkością z dużej wysokości. Po przeprowadzeniu badania stało się jasne, że kamień pokryty był obcymi hieroglifami, które były zbyt wyraźne, aby budzić wątpliwości. Na pewno były to hieroglify i na pewno nie pochodziły z Ziemi. Naukowcy ustalili jedynie, że żaden rodzaj pisma znany na Ziemi nie odpowiada przekazom wyrytym we wspomnianym kamieniu. Do dziś nie udało się rozszyfrować ich znaczenia, a tajemnice pozaziemskiej skały po dziś dzień przechowywane są w miejscowym muzeum. Jeśli jednak przyjrzycie się bliżej napisom, te hieroglify są podejrzanie podobne do pisma starożytnego Egiptu, a jeśli naukowcom nadal nie udało się ich rozszyfrować, nie oznacza to, że napisy nie powstały na Ziemi. Ten niezwykły meteoryt odkryto w Chinach na pustyni Gobi i niewątpliwie jest dziełem sztuki kosmicznej. Na początku wyglądał jak zwykły meteoryt, ale kiedy go rozcięto, okazało się, że składa się z żelaza i kamienia oraz wlutowano w niego krople złota. Tworzy to efekt mozaiki. Zawiera także oliwin, minerał tworzący skały, którego nazwa wzięła się od koloru jego odcienia. To najpiękniejszy okaz, jaki kiedykolwiek pojawił się na Ziemi.
Tylko niewielki procent meteorytów ma tak unikalny skład, a ten egzemplarz, zwany Fukan, jest po prostu zdumiewający. Tak naprawdę jest bezcenny, a i tak ktoś wycenił go na około 2 miliony dolarów. Meteoryt rozpadł się na kilka części, a naukowcy odpiłowali dodatkowo kilka próbek i oznaczyli je. Skarb nie znalazł jeszcze swojego nabywcy. Następna historia przydarzyła się pewnemu Indonezyjczykowi. Któregoś dnia meteoryt spadł z nieba, przebił dach i trafił do ziemi. Kiedy mężczyzna go odnalazł, kamień był jeszcze ciepły w dotyku. Uznał to za dobry znak dla siebie i swojej rodziny. Kiedy jednak usłyszał, na ile wycenia się ten kawałek kosmicznej skały, zmienił zdanie na temat zrobienia z niej talizmanu. Był to bardzo rzadki rodzaj meteorytu, mający 4,5 miliarda lat. Kwota, na jaką został wyceniony na aukcji, to pensja Indonezyjczyka za 300 lat pracy z góry. Ostatecznie mężczyzna sprzedał meteoryt prywatnemu kolekcjonerowi za ogromną kwotę 1 850 000 dolarów. Nabywca aktualnie przechowuje kamień w ciekłym azocie. Kamień ten, ważący 2,5 kg, na zawsze odmienił już życie mężczyzny. Ten przerażający czarny obiekt również dokonał awaryjnego lądowania prosto z kosmosu. Bardzo dziwny obiekt podobny do dużego spiczastego koła zębatego. Sądząc po śladzie zostawionym na Ziemi, obiekt poruszał się z dużą prędkością i wbił się w ziemię niczym nóż. Wszystko to przypomina jakąś część statku kosmicznego albo po prostu statek o nieznanej konfiguracji. To wszystko sprawia jedynie, że tajemnica staje się jeszcze ciekawsza. To zdecydowanie jeden z najbardziej niezwykłych, nienaturalnych obiektów, jakie kiedykolwiek spadły z nieba i przywodzi na myśl oczywiście kosmitów. Zostawcie komentarz, co myślicie o tym dziwacznym obiekcie. Czy należał do floty obcych i dlaczego rozbił się akurat na Ziemi? Najbardziej niesamowitą rzeczą w spadających meteorytach jest to, że nie są to tylko kamienie, ale skały nieznane na Ziemi. Pewien absolutnie oszałamiający rodzaj metalu, który spadł na Ziemię miliardy lat temu, jest znany jako gibion. Jest zupełnie nową, nieznaną nam substancją, która nie występuje na naszej planecie. Łącznie istnieje ponad 26 ton odłamków i innych kawałków tego meteorytu. Największy z nich odkrył rolnik w Namibii. Teraz fragment meteorytu można oglądać w muzeum. Wielu uważa, że częste uderzenia meteorytów na przestrzeni milionów lat odegrały rolę w powstaniu jądra Ziemi. I prawdą jest, że doprowadziło to do poważnych zmian na naszej planecie, a także do kilkukrotnego wymierania żywych organizmów. Oczywiście dla człowieka jest czymś niezwykłym kontemplowanie metalu, który trafił na Ziemię z rubieży rozległego kosmosu. Mówi się, że jest też niezwykły w dotyku. Bardzo przypomina powierzchnię nieoszlifowanych diamentów. W rzeczywistości gibion jest stopem żelaza. 91,8% żelaza, 7,7% niklu, 0,5% kobaltu i 0,04% fosforu.
Meteoryt spadł na Ziemię około pół miliona lat temu, a jego fragmenty po raz pierwszy odkryło afrykańskie plemię Nama, które wykorzystywało pojedyncze fragmenty do wyrobu broni i narzędzi. A to jest meteoryt Koba, który waży ponad 66 ton. Znaleziono go w 1920 roku. Piękny, duży kawałek metalu, długi na około 3 metry i gruby na około metr, leżał na ziemi, przypominając kawałek czekolady. Jego kształt pozwala naukowcom sądzić, że poruszał się w kierunku Ziemi ze stosunkowo małą prędkością. Dlatego też zakopał się płytko i przetrwał w całości. Meteoryt Koba uderzył w Ziemię około 80 lat temu. Składa się z około 84% żelaza i 16% niklu. Pewnego czasu niektórzy ekstrawaganccy Amerykanie chcieli go kupić, ale ze względu na ogromną wagę transport był prawie niemożliwy. Obecnie jest to pomnik narodowy i popularna atrakcja turystyczna, którą każdy może zobaczyć. Nawiasem mówiąc, najsłynniejszym meteorytem, który w XX wieku spadł na Ziemię, jest meteoryt Tunguski. Ciało niebieskie upadło w rejonie rzeki Podkamienna Tunguska w rejonie Ewenków na terytorium krasnojarskim. Wydarzenie to miało miejsce w czerwcu 1908 roku. Siłę eksplozji szacuje się na 40-50 megaton, co jest w przybliżeniu równoważne eksplozji bomby wodorowej. Sama eksplozja miała miejsce na wysokości 7-10 km, dość daleko od obszarów zaludnionych, ale szyby w domach pękały nawet 200 km od epicentrum, a przez kilka następnych nocy obserwowano poświatę na niebie i świetliste chmury. Drzewa w lesie na obszarze 2000 km2 zostały powalone. Ekspedycje badawcze przybyły na miejsce dopiero 15 lat później i nie znalazły znaczących fragmentów meteorytu, ale znaleziono z kolei mikroskopijne kulki, które wskazują na kosmiczne pochodzenie substancji. Istnieje jednak wiele teorii, w tym także spiskowych, że tunguska katastrofa wcale nie była wynikiem upadku meteorytu. I to wszystko na dziś. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chociaż raz w życiu widzieliście na niebie płonący ślad meteorytu. Napiszcie też komentarz i do zobaczenia wkrótce.